You start to forget the things you should remember.
Witam Was bardzo serdecznie, ja jestem Krecik.pl, a to jest trzeci dzień i trzeci odcinek z serii, znaczy solo z Krecikiem Don't Starve. O, skąd ja mam 50? Przecież pamiętacie, jak to zużyłem? O, czary mary, hokus pokus. Ale tak i tak, to 50 zrobię tak i tak, bo odblokuję przypadkową rzecz. Odblokuję rzecz, tak. Nawet nie wiem, co ona będzie robić. I ją wrzucę do tej machiny na końcu. I już bym miał stówę, a będę miał 50. Więc, o właśnie, z krecikiem tak zawsze jest. Coś zawsze musi mu nie wyjść, żeby mu wyszło. Tutaj przynajmniej zabijemy 3 zające. Bo musimy popracować nad wyżywieniem tego gościa. Ale wiem jedno. Prawie tutaj zginęliśmy. Tak długo się... Znaczy nie miałem już drewna. Po prostu nie miałem drewna, żeby dorzucić do ognia i zobaczycie, co się będzie działo. Prawie o mało nie zginęliśmy po prostu. Tutaj chyba zabijemy. Mam na sposób po prostu. Trzeba wykopać i od razu klikać na byle gdzie koło tego, to on szybko dziachnie. I teraz chyba się uda. Tak. Widzicie? Oto jest sposób na takie małe właśnie trolle. Ten mi uciekł, był za szybki. Dobra. Musimy kogoś zniszczyć jeszcze. Dalej, dalej. Nie, ale po prostu gra mi się podoba i będę właśnie prawdopodobnie kupię sobie tam grę. Po ulepszeniu komputera oczywiście.
<clears throat> No. I w ogóle świetne tu jest granie. No może trochę... O! Zobaczycie coś jeszcze, co zrobiłem. A czyli co znalazłem. A to będzie most do przejścia na drugą wyspę. I w dniu czwartym wybierzemy się tam, żeby sprawdzić okolicę. Czy jest ona bezpieczna? Czy ona jest niebezpieczna? Czy grasują tam jakieś stwory? A może jakieś potwory? Tego to ja nie wiem, ale się dowiem. Dobra, zbieram trawę, bo chciałem dorzucić do naszego automatu na puszki do Pepsi, z puszkami do Pepsi. Z puszkami w ogóle. Dobra, z puszkami. A z automatem, dobra. Z automatem do napojów. Będziemy musieli chodzić. Nie no, ale on fajnie chodzi i mi się to podoba w ogóle w nim. Chodzenie, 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 chodzenie. Tu, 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 tu. Mamy patyk. Łódź, co za ścinka? <clears throat> Przepraszam. Prawdopodobnie będziemy nagrywać. On miał Nigdy nie mogę zapamiętać tego jego wymyślonego, tej jego wymyślonej nazwy, Ona, <laughs> chcecie wiedzieć, skąd ją wymyślił? Się dowiecie. Po prostu wymyślił sobie ją z tego, z Call of Duty Black Opsa. Sobie wymyślił tę nazwę. No bo mu ludzie powiedzieli, że w Faze już jest taki gość. Faze Pamaj. Najlepszy snajper w Black Opsie. No i o ja! Te osy, nienawidzę ich. Się tutaj tak bałem. Myślałem, że na mnie idą. Urządlić dupsko. Tutaj się wystraszyłem. No i on se ten... Nazwał się... Nazwał się tak. Chyba Raul. No to jest dokładnie z Kala. No i co do tego dodać? No.
No. Spami mi teraz na Skype'ie, żeby mi przeszkodzić w nagrywaniu. Ale ja do tego nie dopuszczę, bo się zrobi niedostępny. Uhuhuhuhuhu. Dobra. I co do tego Raula. No. No to jest tak zrąbana nazwa, której nigdy nie zapamiętam do końca, że poproszę was o to. Napiszcie w komentarzach, żeby Raul zmienił swój nick, bo ja go nie zapamiętam. O, tu jest ten most, do którego będziemy, którędy będziemy szli. Będziemy poznać skały, żeby, ten jak się nazywa? Te złoto znaleźć, golda. Bo tutaj 10 aż. No. Raul, Raul, Raul. Raul. Dobra, Raul. I tak nie zapamiętam. Raul, Raul, jak jest to słaby. Słaby nick. Nie do zapamiętania. Bo kto by pamiętał, że on Raul. A. Fazę to było fazę. Od razu się kojarzyło fazę, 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 fazę. Fazę. Od razu nachodziło na język. Łatwiutkie było. A to Raul. Raul, Raul. Wykrzywienie języka i połamanie. W ogóle. Nie ogar. Raul, Raul. No, nie mogę tego poprawnie wymówić. Czyli mogę, tylko że język mi się plącze. O, tu chciałem z tymi, z marchewkami pokombinować, że może do nich, może przodem do marchewek. Czy nie? Raul. Nie, nie ma szans. Raul. Jest welcome. My name is Raul. Ja jestem szefem kuchni i ja mam akcent. Ja pochodzę z Francji. Sorry. Z Italiano. <laughs> Nie mogę z niego. No.
To będzie o Raulu. Bonjour. Dobra. Już się na nie naśpiewamy, bo będziemy potem... Zauważyłem coś na mapie. Zauważyłem coś na mapie. Ja nie wiem, co to było. Ale zauważyłem coś. Jak odpalę mapę, to w lewym górnym rogu naszej mapy zobaczycie takie żółte coś. I będę musiał chyba w kolejnym odcinku zobaczyć, co to jest. Bo ja na serio nie wiem, co to jest. A ja muszę wiedzieć, co to jest. O, widzieliście? Jeszcze raz. Ponów tą mapę. Chłopcze, odpal tą mapę. I zabity. Jakby mi uciekł sprzed nosa, to ja nie wiem, co bym sobie zrobił. To była siara na całą wieś. Chociaż nie mieszkam na wsi, ale siara by była. Niestety. Uuuu, o nie. Ciemno. Ciemność. Oczopałem, żeby mieć drewno. A nagle wbudowałem maszynę. Zbuduję sobie maszynę. Aha, nie rozwaliłem tego drewna. Sorry za pomyłkę. O, Razora. A zrobiłem go teraz właśnie. Aha, to jak się kliknie na to, to już można. Ue, to już się dowiedziałem nowej rzeczy. Dobra. Nie wiem, co ten Raul robi. Jaki Raul? No wszystko mi się teraz nie myli. Nie, to jest prześladowski nick. Razor. Muszę się dowiedzieć, co robi. Bo ja nie mam pojęcia, co to jest Razor. Angielski się niby trochę znam, ale nie ogarniam. Jeszcze nie jestem zbyt tak dobry, aby... No i... Czy widzicie to drzewo? Jakie jest ogołocone? Ogołocone drzewo. Jak to się stało? Nie pytajcie się mnie, bo ja nie wiem. O, nie wiedziałem, co to robi w ogóle.
Co robi Razor? Co robi Razor? What? Nie no, chyba dzisiaj sobie muszę jeszcze zagrać w League of Legends, bo po prostu chcę. Dawno nie grałem, a chcę się rozkręcić. Bo w czwartek, piątek i niedzielę nie będzie filmików. Czyli jutro, pojutrze i w niedzielę. <laughs> Nie będzie filmików, ponieważ muszę sobie zrobić krótką przerwę, bo to mnie zamęczy te filmiki. I potem przez cały tydzień nie będzie kolejnych znowu filmów, ponieważ wyjeżdżam na wakacje tygodniowe. Jak wrócę, to oczywiście to nadrobimy. No, ale mam na razie... Ale koopy, raczej Terraria chyba będą nagrywane. Teraz powinny się właśnie wrzucać na YouTube'a. Raul właśnie wrzuca. O, Raul, pan Raul. No, on właśnie wrzuca Terrarię. Nagraliśmy. Był z nami akurat Lucky PPB. Jego dawny kanał XLuckyV4. Prawdopodobnie stworzy sobie nowy kanał. Nie wiem dlaczego, ale... Bo po prostu chcę. Nie wiem. Jakiś news. Coś takiego. Po prostu. Mi się nie pytajcie, ja nie wiem. O, właśnie tak. No i prawdopodobnie seria będzie nagrywana cały czas z nim, albo bez niego, nie wiem. Jak to będzie. On nie zawsze odbiera na Skype'ie. I to mnie denerwuje. Mnie to denerwować. Ale ja muszę... Dobra, nic nie muszę. Ale po prostu tak. O, widzicie, mam tylko jedno drewno. A zobaczcie, połowa nocy dopiero. I mam tylko jedno drewno na rozpalenie ognia. Szybko do ognia, zaraz ginę. Jestem chory. No. Od razu się rozjaśniło. I nic już nie ma żadnych problemów. I widzicie, już byśmy mieli stówkę żaróweczki, a mamy 50. Przez moją nieuwagę i niewiedzę. No i tyle, tyle, tyle. No i to już będziemy tylko się modlić, żebyśmy przeżyli, bo już nie mam niczym dodawać do pieca.
Znaczy nie do pieca, do ogniska. Tylko to nam zostało. A nie wiem, czemu ten razor cały czas mi wyskakuje tak. Dlaczego on jest potrzebny? Razor, razor. Razor. Co to może być razor? Razor. Razor. Pułapka? Nie wiem. I patrzcie, zaraz mi zgaśnie ognisko. A jeszcze chwilka do dnia, więc trzeba uważać. Następnym razem trzeba będzie więcej drewna złupać. W ogóle przeniesiemy się na inną wyspę. Tam, gdzie mówiłem. Sprawdzimy, co tam jest. Może coś nowszego. I linę nie wiem skąd znaleźć. Ale spoko. Ja to ogarnę. No i widzicie, już możemy prawie umrzeć. Chociaż nie wiem, co nas czeka, jeśli ognisko zgaśnie, ale chyba się boję. Dobra, to było na tyle. Cześć.